Ja z przerażeniem słucham tej debaty i tego zalewu demagogii z państwa strony, które świadczy o tym, że jesteście chyba tutaj wszyscy kompletnie oderwani od rzeczywistości. Polski system emerytalny opiera się w całości na tym, na system repartycyjny, na tym, na składkach na bieżąco płaconych. 30 lat temu, na początku lat 90. Unia Polityki Realnej postulowała, mówiła, że to źle się skończy i postulowaliśmy, że trzeba stworzyć fundusz emerytalny z tego prywatyzowanego majątku państwowego, z dochodów z prywatyzacji. Państwo tego nie zrobili, jedni, drudzy, wszyscy, trzeci. Jesteśmy w sytuacji, w jakiej jesteśmy. Nadciąga na nas demograficzne tsunami. W 2060 roku liczba emerytów może wynieść około 12 milionów. Kurczy nam się baza pracujących, powiększa baza emerytów. W wiek emerytalny wchodzą roczniki najbardziej liczne. A wy rozmawiacie tutaj o powiększeniu. To jest wielka, gigantyczna dziura w środku naszego budżetu, a wy rozmawiacie tutaj o jej powiększeniu. To jest uchwalanie takiej ustawy, to jest działanie na pograniczu zdrady stanu po prostu. 1/3 wszystkich wydatków sektora publicznego już w tej chwili to są emerytury. Oczywiście PiS to jest jednocześnie elektorat, największa część elektoratu PiSu. To PiS jest jedyną partią, której większość elektoratu stanowią osoby, które nie pracują. No i to jest między innymi skutek. Jeśli sumujemy wydatki na emeryturę, to będą one równe łącznym wydatkom na bezpieczeństwo wewnętrzne, czyli policję, sądy, więziennictwo i tak dalej, bezpieczeństwo zewnętrzne, czyli armię, ochronę zdrowia i całe szkolnictwo, łącznie ze szkolnictwem wyższym. To jest rozmiar tej katastrofy. A my mówimy o tym, żeby ten system jeszcze bardziej rozszczelniać. Jeśli przykładowy pan Czesław i pani Jadwiga, nie pamiętam jak tam się nazywała z wystąpienia wnioskodawcy, przejdą teraz na wcześniejszą emeryturę, to do tej pracy będzie musiał przyjść ktoś inny. Ale ten ktoś oprócz tego, że będzie musiał utrzymać z tej pracy siebie i wszystkie obecne wydatki państwowe, będzie musiał jeszcze utrzymać pana Czesława i panią Jadwigę. I wy do tego chcecie doprowadzić. W przypadku średniej długości życia 82 lata w przypadku kobiet. Jeśli taka kobieta pójdzie do pracy w wieku 18 lat i przejdzie na emeryturę po tych 35 latach pracy, to będzie średnio na emeryturze 29 lat. Za 35 lat pracy dostanie 29 lat emerytury. Co wy robicie? O czym wy tu w ogóle dyskutujecie? Już w tej chwili transfery, którymi PiS próbuje obsługiwać swoją właśnie niszę elektoratową, to jest około 50 miliardów rocznie. 13, 14 emerytura, korzyści z Polskiego Ładu, które będą oczywiście dla tej grupy najwyraźniejsze, podwyższenie, obniżenie wieku emerytalnego ponowne, Podwyższenie, przepraszam. To wszystko kosztuje nas już w tej chwili około 50 miliardów rocznie. 70 miliardów w ciągu 10 lat ma kosztować ten pomysł. Czy to nie przypadek, że tyle właśnie w poprzednio procedowanej tutaj ustawie, w debacie, która się właśnie zakończyła, mówiliśmy o tym, że 70 miliardów złotych z sektora transportowego rząd chce wycisnąć w ciągu kolejnych 10 lat.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.
Czy to nie przypadek?
Dziękuję bardzo. Pan poseł.
Kiedy państwa brały się za wdrażanie systemów emerytalnych, no na jednego pracującego przypadało kilku, nawet kilkunastu pracujących. Ludzie do emerytury przeważnie nie dożywali, a jak dożywali, to byli na niej po kilka lat. W tej chwili ludzie żyją coraz dłużej, wchodzą na rynek pracy coraz później, między innymi przez lansowaną przez państwo modę na studiowanie na koszt podatnika. Efekt jest taki, że niedługo w 2060 roku na 12 milionów emerytów będzie przypadało 17 milionów pracujących, jak dobrze pójdzie. Już w tej chwili, żeby ten system się trzymał, jesteśmy zmuszeni importować siłę roboczą z zagranicy, ale w ten sposób tylko opóźniamy katastrofę i powiększamy ją na przyszłość, bo ci ludzie pracując tutaj zaciągają, po prostu nabywają prawa do emerytur, my w ten sposób zaciągamy dług emerytalny, jeszcze większy, który będziemy musieli pracować ludziom, którzy być może już nie będą wtedy mieszkali w Polsce, bo gdzieś wrócą do siebie albo pojadą na zachód i to Polacy będą musieli eksportować emerytury za granicę. Jaki macie pomysł, jedni, drudzy, trzeci, wszyscy, na wyjście z tego impasu, a nie pogłębianie go?
Dziękuję bardzo.